Witam Państwa. Moim kolejnym bardzo znamienitym gościem jest Adam Niemkiewicz, Stowarzyszenie Morena i no, można powiedzieć i prekursor, ale też wieloletni, bardzo zaangażowany trzeciosektorowiec, który na działaniach z młodzieżą, dla młodzieży i poprzez młodzież chyba zjadł zęby i rzeczywiście <laughs> i można powiedzieć, że jeżeli chcielibyśmy o młodzieży rozmawiać, to Adam jest na pewno idealnym interlokutorem w tych sprawach.
Dzień dobry.
Chciałem Cię, Adam, zapytać, gdybyś miał opowiedzieć o, bo rozmawiamy w ogóle o radach społecznych, młodzieżowych, senioralnych, radach organizacji pozarządowych. Chciałbym Cię zapytać, jak musiałaby być przygotowana, nie wiem, od strony przepisów, od strony osób, jak przygotować idealną, czy taką możliwie idealną radę młodzieżową do tego, żeby, wiesz, młodzież mogła wystartować i naprawdę mieć poczucie, że będąc w tej radzie ma wpływ na sprawy młodzieżowe. Obojętnie, czy to jest miasto, jakaś, wiesz, mała gmina, województwo, bez różnicy.
Morena realizowała kilkanaście lat temu pierwszy projekt związany z radami młodzieżowymi. I tutaj u nas na Pomorzu zrobiliśmy taki eksperyment niesamowity, bo właściwie młodzieżowe rady były efektem projektu, a nie jego celem czy nawet zamierzeniem. Zgromadziliśmy przy organizacjach, które działały w różnych powiatach, gminach, organizacjach, które znaliśmy, zorganizowaliśmy grupy młodzieżowe, które chciały mieć wpływ na swoją gminę, swój powiat, swoje miasto i doprowadziliśmy do sytuacji, że te grupy młodzieży przygotowały swoje propozycje, co by w tym mieście zmieniły, ale nie na zasadzie takiej, że oczekiwały tego od kogoś, tylko co one by mogły zrobić, żeby udało się mieszkańcom lepiej żyć, czy żeby mieć wpływ na coś, co się dzieje.
Czyli zacznijmy zmianę od siebie.
Tak. I więc nie na zasadzie roszczeniowej, tylko wręcz na zasadzie aktywizacji tej młodzieży, pokazania, że są możliwości. Oczywiście część tych propozycji, pomysłów to były rzeczy, które były bardzo proste, które no nie dotyczyły nawet ich działań, ale na przykład wydłużenia zmiany świateł na przejściu dla pieszych, bo nawet młodzi ludzie nie zdążali przejść na drugą stronę, czy też wprowadzenia oszczędności energii na boisku, które było w lecie oświetlane, a w zimie nie, bo godziny były te same przez cały rok i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast ten projekt o dziwo skończył się tym, że założyliśmy w efekcie tego projektu założyliśmy Młodzieżową Radę Województwa Pomorskiego. Było to ładnych ileś lat temu. Teraz obowiązuje już właściwa ustawa o radach młodzieżowych, więc trochę inaczej wygląda. Natomiast nawiązując do twojego pytania, wydaje mi się, że to wtedy było właśnie to, czego ja bym oczekiwał od teraz tych rad, które powstają. To znaczy one są wybierane w rozmaity sposób. Jest różny proces wyboru tych młodych ludzi. Natomiast wydaje mi się, że po pierwsze użyłeś słowa przygotowanie i to jest kluczowe, to znaczy, że nie wystarczy sam proces, nie wystarczy wymyśleć, w jaki sposób ci młodzi ludzie będą wybierani, tylko też ich przygotować do tego, żeby oni byli świadomi, po co idą do tej młodzieżowej rady i jakie mają możliwości. I nie chodzi o to, żeby im obiecywać wróżki na wierzbie, bo strasznie tego nie lubią, natomiast też pokazać im możliwości, które mają wpływ, nie tylko opiniowanie różnych decyzji, tylko też działania, które mogą podejmować. Rozmawialiśmy tutaj w kuluarach, wydaje mi się, że też kluczową rzeczą jest to, że przez tych młodych ludzi, którzy są w Młodzieżowej Radzie powiatu, gminy, miasta, można docierać do młodzieży z ich szkół, bo to są młodzi ludzie, którzy uczęszczają do szkół średnich najczęściej. W gminach, w powiatach tych poza dużymi aglomeracjami to są już szkoły czasami starsi uczniowie szkół podstawowych. Natomiast ci młodzi ludzie muszą mieć przekonanie tym, że ich działanie w tej radzie ma jakiś sens, że oni dzięki temu cokolwiek mogą zrobić. No i druga rzecz, no to dać im wsparcie takiego mentora w każdej z tych rad, w który ich pociągnie, który im pomoże, który im tą ścieżkę taką dotarcia z tymi ich pomysłami pomoże pokonać. Bo to, co mi się wydaje na podstawie ostatnich lat też działania różnych młodzieżowych rad, to to, że oni po bardzo krótkim czasie już otrzymują takie informacje, które powodują, że oni no, przestają działać. Przestają działać, bo nie widzą sensu, ponieważ nie mają na nic wpływu, właściwie połowa z nich rezygnuje, nie uczęszczamy, współpracujemy z kilkoma młodzieżowymi radami jako Stowarzyszenie Morena i nawet doświadczenia ostatniego roku pokazują, że bardzo mała część tej młodzieżowej rady, jakiejkolwiek by to było, bądź to są aktywne osoby, część młodych idzie do młodzieżowych rad jako takie przejście pomiędzy też działaniem na forum miasta, możliwe, że chcą działać politycznie.
Substytut czy proteza?
I to, i to, i to, i to.
Mhm.
Natomiast część jest rzeczywiście takich aktywistów młodych, którzy chcą się zrealizować, ale oni też często mają podcinane skrzydełka, bo po prostu potem się okazuje, że nie mogą działać i właściwie realizować.
Wydaje mi się, że tu w tym kontekście wsparcie dorosłych, właśnie tych opiekunów, być może wsparcie z dorosłej rady jest kluczowe.
Czyli można też tak trochę zaryzykować, że od tego, jak Młodzieżowa Rada sobie radzi, jakie ma efekty i na ile ma sprawczości, można zaryzykować, na ile w ogóle młodzież jest ważna w danym samorządzie?
Na pewno, bo to jest, tak, jest taka zależność. Wydaje mi się, że mamy kilka młodzieżowych rad na terenie u nas Pomorza, które działają genialnie i to bardzo długo. Mają wypracowane doświadczenia, mają schematy działań, mają niesamowite też takie no, standardy nawet bym powiedział, nie boję się tego użyć, pracy. Szkoda, że inne z tego nie korzystają, że nie ma takiej płaszczyzny już teraz wymiany doświadczeń. I no tutaj mógłbym powiedzieć, że chyba najbardziej dla mnie taką najlepszą radą w moim mniemaniu to jest Młodzieżowa Rada Powiatu Starogardzkiego. To jest genialne. Oni i działają. Jasne, że są wzloty i jakieś tam troszkę obniżenia, ale to tak zawsze jest. Natomiast generalnie średnia i to jest jedna z najdłużej działających młodzieżowych rad i widać po nich, że to ma sens i że ta młodzież, która jest w tej młodzieżowej radzie, wie, po co do tej rady idzie. Moim zdaniem cały czas opieka ze strony powiatu, przez też instytucje powiatowe jest. Tam też opiekun zawsze jest na poziomie. To jest, kurczę, oni wiedzą, jak się przygotować. Każda młodzieżowa rada jest przygotowywana do funkcji, czyli w momencie, kiedy powołuje się następnych, mają wspólne szkolenia, warsztaty.
Jest ten proces wdrożeniowy taki, nie?
Tak, jest proces. Tak, jest proces, tam też przechodzą, mają specjalny system też wyborów.
Przygotowawczy.
Naprawdę to widać. Widać.
I mają też decyzyjność, bo oni dostają budżet, którym zarządzają. Oni dostają jakby też schedę różnych zadań czy jakichś inicjatyw, przedsięwzięć, które realizowała poprzednia kadencja i mają, przynajmniej z mojego doświadczenia, mają ambicje, żeby te zadania rozbudowywać, poszerzać, dokładać jakieś nowe. Nie bez kozery dostali również od nas nagrodę bursztynowego katamaranu dla najlepszej, właśnie najlepiej działającej Rady Młodzieżowej w naszym województwie.
Znaczy, mieliśmy z nimi i bardzo wiele razy do czynienia, w sensie bezpośrednio uczestniczyli w jakichś naszych działaniach czy projektach, ale też wiemy o tym, że no, realizowaliśmy, pamiętamy też, to nie jest tylko tak, że oni to dzisiaj tak robią. Oni tak robią od kilku, jeżeli nie kilkunastu lat. Nie pamiętam, kiedy powstała Młodzieżowa Rada, ale pamiętam, że to była naprawdę w momencie, kiedy myśmy tworzyli na przykład Młodzieżową Radę Województwa Pomorskiego, To kurczę była naprawdę taka typowa młodzieżowa rada, która powinna być wzorem dla innych.
To znaczy, że to nie jest tylko tak, że przyszli fajni młodzi ludzie i w jednej kadencji coś fajnego zrobili, tylko to jest już jest pewna struktura, która u nich działa, jest któraś kolejna kadencja, przychodzą następni młodzi ludzie, tak? Jest wymiana jakby tych kadr członków
Nie tylko wymiana, ale przekazywanie też doświadczeń tych, które były wcześniej, obowiązków, zadań, realizowanie dalej działań, które tamci robili, wymyślanie kolejnych.
i obowiązków. Mhm.
To nie jest...
A ciągle level jest wysoki.
I jest level wysoki, poziom tych realizacji tych działań jest niesamowity, no bo to jest tak, że kilka, jeżeli nie kilkanaście młodzieżowych rad innych nie działa tak, jak sumarycznie te rady, jak ta jedna.
Jak ta jedna. Ekstra. No to chyba mamy podobne spojrzenie na młodzieżowe rady. To niech się inne wzorują i rozmawiają z tą starogardzką.
Co oczywiście.
Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie i do zobaczenia z następnym wspaniałym gościem.